Moi drodzy, czy rolnicy mogą czuć się oszukani przez Komisję Europejską, Donalda Tuska, europejskich polityków? Oczywiście, że mogą czuć się oszukani, moi kochani. Rok temu, o tej porze, rok temu w lutym trwały protesty rolników w całej Unii Europejskiej. Wówczas Komisja Europejska, nawet polski rząd, w ogóle wszyscy w całej Europie zapewniali, zmieni się, zmieni się, będziecie mieli dobrze, zapewniamy was, drodzy rolnicy, uspokójcie się teraz, nie protestujcie. Po wyborach do Parlamentu Europejskiego zobaczycie, że wszystko się zmienia. Co się stało? Nic się nie zmieniło. To, co chciała przeforsować w kontekście rolnictwa Unia Europejska, Komisja Europejska, dalej będzie trwało. Zielony Ład, zmiany niekorzystne dla rolników, wszystko będzie przepychane. Umowa Mercosur też będzie przepychana. Rolnicy po prostu są oszukiwani permanentnie przez Unię Europejską i jakby tego wszystkiego było mało, że oni jeszcze obietnic nie dotrzymują, to do tego dokłada Komisja Europejska, a Ursula von der Leyen jest tutaj nieugięta. Komisja Europejska chce od 2028 roku zlikwidować budżet unijny na rolnictwo. Jest to absolutny skandal. Popytałem polityków Prawa i Sprawiedliwości, w tym byłego wiceministra rolnictwa, jak on to odbiera, tę propozycję likwidacji funduszu na rolnictwo od 2028 roku. I ten polityk nie ma wątpliwości, że to jest dojeżdżanie maksymalne rolników. Bądźcie z nami w tym materiale, dajcie tylko proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu i subskrypcję. Walczymy o to, żeby wbić 250 tysięcy subskrypcji do końca roku. Pomóżcie nam osiągnąć ten cel. Nam, Analizie Politycznej, konserwatywny kanał, konserwatywne miejsce na polskim YouTubie. Dziękujemy wszystkim subskrybentom i wszystkim wspierającym nas. Moi drodzy, żeby tutaj przypadkiem za dużo nie wtrącić elementów zbędnych, moi drodzy, bo unijnej polityki, unijnych przepisów nie da się po prostu zrozumieć w sposób normalny. Powiem tak, to jest takie zagmatwanie i takie pomieszanie z poplątaniem, że ja postaram się to po prostu opowiedzieć prostym, swojskim językiem, chłopskim językiem i na chłopski rozum zrozumieć całą tą sytuację. Ale tak, Komisja Europejska zapowiada od 2028 roku likwidację odrębnego funduszu przeznaczonego na wspólną politykę rolną w ramach planowanej reorganizacji budżetu Unii Europejskiej na lata 2028-2034. To są tak zwane wieloletnie ramy finansowe. To już źle brzmi, prawda? Ja już jak to czytam, to po prostu już jestem wściekły. No. <laughs> Zamiast dedykowanego budżetu na rolnictwo, środki miałyby zostać włączone do jednego wspólnego funduszu obejmującego wszystkie polityki Unii Europejskiej. Co to de facto oznacza? Likwidację funduszy na rolnictwo. I jest wiele oczywiście zastrzeżeń do tej propozycji. Organizacje rolnicze takie jak Copa, Cogeca ostrzegają, że likwidacja odrębnego budżetu pozbawi rolników stabilności i płynności bezpośrednich dotacji, które płynęły do nich, czyli de facto osłabi pozycję europejskich rolników. Mamy tutaj ogromne ryzyko dla małych i średnich gospodarstw. Krytycy wskazują, że bez dedykowanego budżetu wiele gospodarstw, zwłaszcza małych i średnich, może się nie przetrwać w najbliższych latach. Przecież to brzmi absolutnie dramatycznie. Przecież tego wszystkiego miało, moi drodzy, nie być. Generalnie konkluzja, jaka pojawia się w kontekście reform, które Unia Europejska przedstawia i zapowiada na najbliższe lata, jest taka. Mamy zagrożenie dla stabilności sektora rolniczego w Europie. Mamy zagrożenie dla przetrwania małych i średnich gospodarstw w Europie. Wprowadza się coraz więcej utrudnień, coraz więcej wprowadza się szczegółowych rzeczy w kontekście prowadzenia działalności rolniczej w Europie. Tak jakby ktoś chciał nadmiarem biurokracji i dodatkowych wymogów utrudnić działanie rolnikom w Europie. A przecież to jest klucz. To jest nasza suwerenność żywnościowa w ramach Europy. To jest nasze bezpieczeństwo żywnościowe. Rolnicy, produkcja rolna. My się tego w Unii Europejskiej na własne życzenie pozbawiamy. Mówię na własne życzenie, bo ktoś tych ludzi wybrał do władzy, żeby rządzili i wprowadzali te rzeczy. Będzie źle. Dodatkowo nie ma konsultacji z rolnikami, czyli siedzą sobie mądre głowy w Unii Europejskiej, ludzie, którzy nie zajmują się rolnictwem i wprowadzają zmiany bez konsultacji z rolnikami. Absolutny skandal. Skandal nad skandale. I przypominam, kiedy rolnicy wychodzili na ulicę, protestowali w Brukseli, protestowali w Polsce, w Warszawie, chcieli wjechać traktorami do Warszawy, protestowali we wszystkich miastach wojewódzkich w Polsce, wówczas w całej Unii Europejskiej, przed wyborami do Parlamentu Europejskiego tym samym rolnikom obiecywano: nie, uspokójcie się, nic nie będzie, będzie dobrze. Teraz mają przed sobą jeszcze niemal 5 lat kadencji, 4,5 roku kadencji, proszę bardzo, likwidują wam fundusze na rolnictwo. Mówią, będzie dobrze, spokojnie, nie panikujcie, nie panikujcie. I kto wam mówi, nie panikujcie, moi drodzy? Nowy komisarz do spraw rolnictwa. I jak poprosiłem byłego wiceministra rolnictwa Krzysztofa Cieciórę, klub PiS, Stowarzyszenie Odnowa, o komentarz do tej sprawy, to Cieciura nie ma wątpliwości. To jest likwidacja polskiego rolnictwa, to jest likwidacja europejskiego rolnictwa po to, żeby Europa nie produkowała żywności, po to, żeby Europa importowała żywność i temu będzie służyć umowa Mercosur. Europa chce zwinąć swoje rolnictwo, żeby wzmacniać inne sektory. Między innymi chce te pieniądze przeznaczać na Zieloną energię, zielone inwestycje. Po co nam rolnictwo? Przecież sprowadzimy sobie je z Ameryki Południowej. Po co nam rolnictwo? Sprowadzimy sobie wszystko z Ukrainy. Tanio! Produkują bez wymogów tych wszystkich biurokratycznych bzdur wymyślonych przez Unię Europejską. My to będziemy jeść, my za to będziemy płacić. A rolnicy co? Zwiną się? Wreszcie Cieciura mówi, że rolnicy są bardzo niewygodną grupą społeczną, gospodarczą dla wszystkich rządów w każdym kraju, bo są liczni, bo są głośni, bo potrafią tak przeprotestować, że ho, ho, politykom więdną uszy. Więc zwijajmy rolnictwo. Przecież to jest skandal. To jest skandal, żebyśmy tak postępowali w Europie. Ktoś tych ludzi wybrał do władzy, moi drodzy. I wreszcie Krzysztof Cieciura mówi, proszę zwrócić uwagę, kto jest nowym komisarzem Unii Europejskiej do spraw rolnictwa. Człowiek z Luksemburga, Luksemburczyk, komisarz Hansen. Człowiek z Luksemburga i mówi Krzysztof Cieciura tak. Luksemburg, który ma wielkość powiatu pleszewskiego w województwie wielkopolskim. Luksemburg, który produkuje tyle zboża rocznie, 35 milionów ton, co jeden duży rolnik w Polsce. Luksemburg, gość z Luksemburga będzie decydował teraz o całym europejskim rolnictwie. Przecież to jest absurd. I mówi Cieciura, dlaczego? Bo Luksemburg ma banki, bo Luksemburg ma korporacje finansowe, które umożliwią, czy mogą umożliwić tutaj kredyty, przepływ tych finansów. Super, prawda? Super, wspaniale. Czyli zarabiamy kosztem rolników, robimy interesy kosztem rolników. Czy tak jak kiedyś mi powiedział poseł Sachajko z Wolnych Republikanów, my mamy wypychać nasze europejskie, głównie niemieckie produkty, tak, motoryzację, chemię i tak dalej do Ameryki Południowej, a europejskie rolnictwo zwijajmy i będziemy z powrotem z Ameryki Południowej mieć ich produkty rolne. Co za interes dla Europy. Mówmy o tym głośno, krzyczmy o tym głośno. Ja też mam pewien dług wobec środowisk rolniczych, bo to wy, moi drodzy, tutaj na początku ten kanał Analiza Polityczna wybił się właśnie informacjami rolniczymi i zdobyłem wielu subskrybentów, którzy z tego środowiska pochodzą. I moi drodzy, ja o was nie zapomniałem i będę tego tematu pilnował cały czas. Do zobaczenia.